Siemaneczko, z tej strony Ogramto i dzisiaj otworzymy sobie kolejny produkt z Disney Lorcany. Tak jest, właśnie Lorcana po raz drugi wjeżdża na mój kanał, więc otworzymy sobie takiego boksika. Oczywiście taki produkt znajdziecie na sklepie pokelove kropka p l. Tam właśnie tą Lorcanę znajdziecie. Gramy co jakiś czas, właściwie co tydzień w siedzibie sklepu w Radomiu. Także osobiście zapraszam. Na sklepie znajdziecie również Pokemony, jak i również inne karcianki T C G. Także zapraszam na opening. Znowu wysoko kamera, bo znowu dosyć duży box. Właściwie to jest taki dosyć kwadratowy, bym powiedział. Dlatego szeroki kadr jest potrzebny, żeby tu wszystko uwidocznić. Jak widzieliście w przebitkach, no fajne rzeczy są tutaj. Przede wszystkim ten box wziąłem sobie, bo chciałbym mieć właśnie takie pudełko na karty, do segregowania tych kart i, i są też kolorami po prostu przekładki, więc będę mógł sobie ładnie posortować. No i kosteczki, których bardzo potrzebowałem, jak i również tutaj licznik questowania, no nie? Okej, otwórzmy sobie tego boksika. Pierwszego kartoniku już nie ma. Fajnie, że tutaj nie ma plastiku, no nie? Wszystko jest kartonowe. Pudełeczko prezentuje się jak takie po prostu zwykłe pudełeczko. Otwierasz sobie od góry, no nie? I, i sobie masz. Ogólnie, jeżeli chodzi o tego boksika właśnie tak, no to to jest taki produkt, coś w stylu E T B w Pokemonach, no nie? Więc, więc fajnie. Kamerę sobie lekko mogę obniżyć, no i otwórzmy sobie tego gagatka. Mamy oczywiście boosterki. Boosterki idą na bok. Sprawdźmy sobie tutaj, co jest. Tutaj właśnie powiem wam, że są chyba te przekładeczki takie. W takim szeleszczącym bardzo mocno opakowaniu są właśnie przekładki z każdego koloru, które są w Disney Lorcanie właśnie w kartach, no nie? E, ok, zielony kolor, fioletowy i żółty. To są właśnie dwa kolory, którymi gram, no nie? Lekko sobie może omówimy też zasady Lorcany na tym filmie. Powiem wam, co się z czym je. No i mamy właśnie licznik questowania, bo gdy zdobywasz dwadzieścia questów, to wygrywasz grę, no nie? Więc tutaj lecisz po to właśnie, żeby te dwadzieścia punkcików zdobyć. Kosteczki, bardzo ładne kosteczki, od jeden do sześciu. Też ma się, mi się bardzo przydadzą do grania, bo nie miałem właśnie takich znaczników, e, konkretnych do, do Disney Lorcany, więc fajnie. No i tak jak widzicie, pudełeczko jest już puste. No i boosterki. Boosterków w takim, e, produkcie jest osiem sztuk, przynajmniej powinno być. Mamy dwa, cztery, sześć, osiem sztuk. Jest osiem sztuk, więc opening ośmiu boosterków z Disney Lorcany będzie na tym kanale. Poprzednio otwieraliśmy tylko jeden, tutaj przeskoczyliśmy, e, jeden dodatek. Poszedłem od razu do Into the Inklands. No i otwieramy, patrzymy, co tutaj jest ciekawego. Deck mój polega na miotłach. Gram miotłami. <laughs> Śmiesznie to brzmi, ale, ale deczek bardzo fajny. Tutaj, e, nie mamy już takich obrazków, jakie było w pierwszym, e, w base secie, Chyba tak to mogę nazwać, base set i w pierwszym dodatku. Tutaj mamy po prostu jakieś takie informacje na temat tego, że są nowe karty, tak? Są lokacje po prostu dodane, gdzie lokacje bardzo dużo zmieniają w tej grze tak naprawdę. No i patrzmy, co jest w takim boosterku. Właśnie jeżeli chodzi o lokacje, o lokacjach mowa, mamy McDuck Manor, mamy Mini, mamy Agraba, Agraba, ok, zielonego jakiegoś stworka, Diablo Kruczka, Boss Order, więc pokemonowy smaczek też tutaj jest. Mamy The Sorcerer Tower, to jest właśnie e, lokacja do mojego deku, więc wszystkie Magic Broomy, czyli wszystkie te miotły e, idą do lokacji za darmo. Dodatkowo każda miotła e, questuje jeden więcej, więc tutaj im więcej tego questu, tak jak mówiłem, tym lepiej dla ciebie, bo wygrasz grę, jeżeli zdobędziesz dwadzieścia punkcików. Ok, dalej mamy Dalmatyńczyka, Friar, tak, ok. Tinkerbell jest super rarką, bardzo fajnie. I legendarna karta Hydra. Tak jest, tak jest. Więcej legend poproszę. <laughs> O, i Magic Broom jeszcze, właśnie do mojego deku, no nie? Ja nie mogę. Jest legendarna karta. <laughs> Legendarną kartę oczywiście sobie włożę od razu do koszuleczki, żeby się nie poniszczyła. Nie wiem, co z nią będę robił, bo ja czerwonymi akurat w tym momencie nie gram, ale może na przyszłość się takie rzeczy przydadzą. Magic Brooma też sobie później do koszuleczki włożę. No i lećmy dalej z openingiem. Drugi boosterek. Troszkę będzie omawiania tutaj, no nie? Powiem wam szczerze, że Lorcana naprawdę bardzo mocno mnie wciągnęła. Nie spodziewałem się tego, że, że jakaś inna karcianka spodoba mi się oprócz Pokemonów, a tutaj Lorcana, no proszę bardzo. Uznałem, że sobie będę grał, uzbieram sobie deck jakiś tak konkretny, no i może ewentualnie pojadę sobie na jakiś turniej. Tutaj mamy dywan latający z Aladyna, Quick Path usuwa trzy damage z wybranej lokacji, ok, bardzo spoko. Mama Odie, Queen of Hearts, ok, jest lokacja czerwona, The Boss is on a roll, ok, jest tutaj kolejna super rerka Pigleta, tutaj mamy prosiaczka, tak? No i o, odwrócona karta. Odwrócona karta, a, karta akcji po prostu, tak? E, która przekłada jeden damage'a na wybranego charaktera po prostu. Ok, lećmy z kolejnym boosterkiem. Kolejny boosterek z Jafarem. Jafar też posiada dosyć grywalny deczek, więc no też mógłbym trafić tutaj też e, coś konkretniejszego. Ok, tutaj mamy Maid Marian, Mate Marian, ok. Mariana trafiliśmy. Razul, Webby, e, Wonderquack, Sir His. Troszeczkę wolno otwieram, bo przyglądam się tym ilustracjom. Nie wszystkie widziałem po prostu i, i po prostu jakoś chcę się przyjrzeć troszeczkę bardziej. No i przy okazji wy już sobie możecie popatrzeć bardziej na te ilustracje, prawda? Cusco Palace. Ok. The Queen. Dalej mamy kolejną lokację. Ok. Lucky, Dalmatyńczyka. Rerka jeszcze jest Bella House. Ok. I Lucky Dime holograficzny. O kurde, kolejna legenda. Dwie legendy w jednym boksie, no nie? Właściwie to nie jest holograficzny, tylko foil card, tak to mówią, no nie? O kurde, Lucky Dime. Mam takiego, co najlepsze, e, takiego Lucky Dime'a, ale nie w wersji foil, no nie? <laughs> I to jest dosyć grywalny itemek, więc wow, <laughs> naprawdę wow. Włożę sobie od razu do koszuleczki, żeby się nie poniszczył. Dwie legendy w kilku boosterkach. No super, jeszcze brakuje tutaj Enchanted karty. A jakbym trafił taką Enchanted kartę, to ludziki, no normalnie <laughs> bajeczka. Otwierałem już dwa booster boxy na kanale Pokelove, więc możecie sobie zobaczyć. Podlinkuję wam też, zobaczycie sobie, jak to wygląda ogólnie, bo tam też Lorcanę sobie od czasu do czasu otwieram na sklep. No i tak właśnie, chcę was zapoznać po prostu z tą karcianką, bo naprawdę jest godna uwagi. Jest rerka, jest John Silver, jest super rerka kolejna, Little John. Okej. No i ostatnia foil karta mister Snopes. Nie wiem, czy cokolwiek e, będzie ta karta użyteczna. Szczerze chyba nie. Lećmy dalej z kartami. I pytanie do was, czy może chcecie jakiś filmik e, omawiający po prostu, jak grać w tą Lorcanę? Bo czemu by nie zrobić takiego filmiku, prawda? Tym bardziej, że jeszcze w planach jest y, omówienie, pokazanie, jak grać w ko- e, karty Pokemon na e, Pokemon T C G Live. Pokazać wam, jak to się z czym je, e, żebyście sobie też zobaczyli, tak? No bo nie wszyscy umieją grać w Pokemony, nie wszyscy umieją grać w Lorcanę, więc, więc fajnie by było po prostu zapoznać was e, szerzej z takimi tematami, bo te karty nie służą tylko i wyłącznie do kolekcjonowania. Tutaj mamy Hej Heja, jest Maui, jest e, rerką, kartą rerką, Pluto rerka, bardzo fajnie i Wildcats wręcz, ok, jest foil kartą. No dobra, trzy boosterki do końca, boosterek z prosiaczkiem, odwracamy i patrzymy. Mamy tutaj dzieciaczka Miśka, e, Kida, to jest z, postać z Atlantydy, e, Della Duck, ok, Devil Manor, czyli to jest ten pałac Cruelli Demon, tak, Devil po angielsku. Świnka, Dalmatyńczyk, Ursula, ok, teraz wychodzi właśnie dodatek w maju z Ursulą, no nie, tytułową, Magic Broom, którego już mam, e, już nie potrzebuję do deku akurat tego, Wendy Darling, jest rerka Heart of the Fiti, ok, Lokacja The Queen Castle. Może się przyda. Co to robi? Na start mojej tury za każdą postać w tej lokacji dobieram kartę. Też bardzo spoczko stadion. Ok. I znowu odwrócona karta. Foil, odwrócona karta King Louis. Ok. Taka sobie karta. <laughs> Może kiedyś, może będzie grywalna, może nie. Chociaż dużo kosztuje, bo kosztuje aż siedem, no nie? Więc, no nie wiem, no nie wiem. Jeszcze się nie znam na tym temacie tak bardzo, czy to jest grywalne, czy też nie. To trzeba byłoby obejrzeć kanał, na który was y, zapraszam. Oczywiście kanał się nazywa Lorcanał, po prostu tak. E, chłopaki tam nagrywają e, filmiki, omawiają te karty, pokazują, co się z czym je, więc polecam serdecznie, bo oni są ekspertami po prostu w tych kartach. I tutaj mamy Forbidden Mountain, ok. Przepiękną kartę, strasznie mi się podoba ta karta. E, Heal what has been hurt, ok. Torch to Hat, Lyphos, ok. Maui. Dalej mamy Mufasę, rare kartę. Helga Sinclair, Sinclair, chyba tak się czyta, Sinclair, nie, nie mam pojęcia, ale jest to super rarka, więc bardzo fajnie. I Heart of the Fiti jest rarką foliowaną. No i jak to mówią, Last Pack Magic. W Last Pack Magicu często trafiają się bardzo fajne karty. Zobaczymy, jak to będzie u mnie. Rufus, Mickey Mouse. Kurczę, fajna ta graficzka też tego Mickey'ego jest. E, Billy Bones, nie mam pojęcia, z czego to jest. Zazu z Króla Lwa, bardzo fajnie. Lena jakaś tam, e, mister Snoops, Prince John, Książę John, ok. Dewi, Dawi, chyba tak to się czyta. Simba, ok. Piotruś Pan jest pierwszą rerką. Piotruś Pan znowu, rerka i na końcu mamy lokację foliowaną. Ok, opening kończymy z dwoma legendarnymi kartami, kilkoma super rerkami. Jestem strasznie zadowolony, bo foliowana karta Lucky Dime będzie coś warta. Ja nie będę grał niebieskimi, ale komuś może się przyda ta karta, więc jeżeli podobał wam się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się, siema!